Witam Was serdecznie, ja nazywam się Szymon, jest to kolejna odsłona programu W samochodzie u Szymona. Dzisiejszym tematem jest pewność siebie, bo to jest dopiero wyzwanie. Dlaczego nam jej brakuje? Bo mamy nawyki i przekonania z dzieciństwa. Słyszałeś albo słyszałaś takie słowa jak znowu to samo, ty i te twoje pomysły, kolejna rzecz, którą zaczynasz i nie kończysz, nie nadajesz się do tego. Wczoraj na przykład słyszałem od mamy, że jestem pechowy, choć nie potrafiła mi powiedzieć, mamo, podaj mi jakiś przykład, że jestem pechowy, no ostatnimi czasy, bo się zmieniam. No i nie potrafiła mi y, podać. To też jest takie, no a nie chciała mi pożyczyć samochodu dlatego. Mam nadzieję, że właśnie dlatego mi pożyczy ten samochód, bo mamo, ja już pechowy nie jestem. Co dalej? Jesteśmy Polakami, więc narzekamy. Mamy to wrodzone trochę, trochę z historii, no wycierpieliśmy swoje. No nie, no my jako Polacy, mówię o narodzie. No ale mamy tak, że po prostu jest kicha, że trzeba wcześniej wstać, że to, że tamto, że ja jak ja dzisiaj kiepsko wyglądam, jak ja się dzisiaj kiepsko czuję. No cały czas jest takie narzekanie, no. Przez to nam tej pewności siebie brakuje. Nie motywujemy się w towarzystwie, w grupie, no bo z jakim przystajesz, takim się stajesz. No i, i, i mamy grupę, w której tak naprawdę, no, każdy jeszcze tak patrzy na drugiego i mówi, ja cię, ten ma lepiej, ten ma gorzej yy, i tak dalej, zamiast siebie motywować po prostu. Nie rozwijamy się, to też jest kolejnym, kolejnym bardzo ważnym aspektem, że się nie rozwijamy, no bo pewność siebie się buduje cały czas. A jeżeli nie, nie kończysz spraw, no, no to, no to tej pewności nie masz, po prostu. Albo kolejna rzecz ci nie wychodzi, to też tej pewności nie masz. Strach, boimy się, to też jest, yy, że, że nam coś nie wyjdzie, przez to nam, yy, przez ten strach właśnie brakuje nam tej pewności siebie. I Will Smith powiedział kiedyś w filmie, znaczy miał taką kwestię, że strach w ogóle nie istnieje, że jest to wytwór wyobraźni, że pojawia się w myślach o przyszłości, że boimy się o coś, co nie istnieje, albo może w ogóle nigdy nie zaistnieć. Więc czym ta pewność siebie jest? No, pewność siebie jest yy, spokojem, pokorą, byciem yy, wyrozumiałym dla siebie, po prostu bycie przekonanym do swoich, yy, do swojej wiedzy, do swoich racji, traktowaniem siebie jako wartościową osobę. No to jest bardzo ciężko, ale właśnie nie możemy mylić, że pewność siebie to jest tak, jak ja teraz gadam, prowadzę to i tak dalej, jestem pewny siebie. To nie, nie, nie tak określa się pewność siebie. Tak jak mówię, pewność siebie to najlepsze dwa, dwa, dwie rzeczy. To jest spokój i pokora. Nie wywyższanie się, nie mówienie, że ktoś jest lepszy, ktoś gorszy. Po prostu nie potrzebujesz tego. Jeżeli jesteś pewny siebie, to nie potrzebujesz na, na, namawiać kogoś do, do tego, żeby robił to, co ty. Możesz jedynie pokazać tej drugiej osobie i ona może zacząć robić to, co ty. To, to jest, to jest super, to jest naprawdę fajne.
Ja mam teraz trzy takie sposoby na to, żeby tą pewność siebie troszeczkę podbudować. Więc pierwszym tematem jest wyzwanie. Zrób coś, czego nigdy nie robiłeś. Zrób coś, czego się boisz. Ym, nie wiem, idź pobiegaj w majtkach po podwórku. Idź spróbuj, zrób coś po prostu po to, żeby wyjść z tej strefy komfortu, z tych nawyków takich, co masz, z tej powtarzalności i zrób coś, żeby poczuć siebie, że tam, że żyjesz, że, że po prostu jesteś, że, że jesteś naprawdę. Poznaj kogoś nowego, porozmawiaj z jakąś nową osobą, to są fajne rzeczy. Drugim tematem jest towarzystwo. Motywuj mnie, wspieraj albo dalej z mojego życia. Wydaje mi się, że powinniście zakończyć wszystkie związki, relacje z ludźmi po prostu, którzy was nie motywują, no. Którzy was tylko dociskają w dół. Wiadomo, no można komuś powiedzieć, że robi coś źle i tak dalej, ale nie cały czas. Motywujmy się więcej, dawajmy, dawajmy sobie więcej, bo po to jesteśmy. Moim zdaniem tak to powinno wyglądać. I ostatnią rzeczą jest poznanie siebie. I teraz mam do ciebie pytanie. Ile czasu poświęciłeś na to, żeby siebie poznać? Albo powiedz mi inaczej, ile czasu poświęciłeś na to, żeby siebie nie poznać? Bo nie wiem, czy wiesz, ale w życiu każda sytuacja wpływa na ciebie, tak, na ciebie, albo pozytywnie, albo negatywnie. I to ty wybierasz, czy jesteś na tak. I właśnie ta pewność siebie jest dlatego tak ważna, bo od niej wszystko się zaczyna, bo jeżeli jej nie będziesz miał, to nie zbudujesz nic konkretnego i ważnego. Jak mi gość siedzi na tyłku, jak ja tego nie lubię, zamiast mnie wyprzedzić, no ale jadę powoli, bo nagrywam. Słuchajcie, no i co? Życzę wam pewności siebie, no i tego, żebyście się rozwijali i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję bardzo, pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia. Hej!